Kilka zmian, których chciałem zwrócić uwagę, które mogą być interesujące dla państwa, państwa biznesu, dla eksportu, dla pracowników poruszających się, wyjeżdżających za granicę. Ja nazywam się Tomek, pracuję w wizaserwis notberg kropka com. To nasz serwis, gdzie możecie Państwo łatwo zamówić wizę, legalizację dokumentów. Dzisiaj podsumowanie tygodnia, co się wydarzyło w ubiegłym tygodniu, jakie mamy nowości, zmiany i ciekawe pytania od Państwa. Zapraszam serdecznie. E T A do Wielkiej Brytanii wymagana już jest przez czterdzieści osiem nowych krajów. Wielka Brytania wprowadziła na początku stycznia konieczność aplikowania przez kolejne kraje i to także czeka nas, Polaków. Już od kwietnia będziemy musieli podróżować, mając E T A, e, przygotowaną przed podróżą do Londynu czy innych brytyjskich miast. Póki co mamy czterdzieści osiem nowych krajów. E, system brytyjski działa w miarę sprawnie. Czas oczekiwania jest w miarę krótki, bo taką E T A otrzymujemy po kilku minutach, kilkunastu minutach, pół godziny. Natomiast nie trzeba na tę E T A długo czekać. Zobaczymy, jak ta aplikacja, czy też ten system będzie działał w przyszłości. E, wspomniałem o aplikacji, bo Brytyjczycy przygotowali dwa rozwiązania. Możecie Państwo taką E T uzyskać, e, s-, pobierając aplikację na swój telefon i ona działa w miarę sprawnie. Mm, dla osób, które mają kłopoty z poruszaniem się w takich nowinkach te-, technologicznych, pozostaje aplikowanie przez stronę internetową. Potrzebujemy paszport, zdjęcie, trochę informacji na temat Państwa podróży, e, informacje o Państwa osobie. I taką E T otrzymacie Państwo w miarę szybko. E, testowaliśmy aplikację i ona ma kilka fajnych, e, fajnych cech. Na przykład można pobrać dane biometryczne bezpośrednio z paszportu, przykładając telefon do paszportu, czy też skanując twarz. To może być fajne rozwiązanie. Jeśli Państwa paszport wymaga takiej aplikacji wcześniejszej podróży do Wielkiej Brytanii, już musimy ją mieć. Izrael wprowadzi od pierwszego stycznia konieczność posiadania elektronicznej rezer-, rejestracji podróży. E, pamiętajmy proszę, że jakby decyzję o tym, czy ktoś zostanie wpuszczony na teren Izraela, tak czy inaczej podejmuje pogranicznik, który będzie przez, e, Państwa jakby sprawdzał i, e, przed którym Państwo od-, odbywacie tą odprawę paszportową. Natomiast, żeby wsiąść na pokład samolotu, już tą E T A musimy mieć. E T A kosztuje kilka dolarów. E, czas oczekiwania dosyć krótki. Izraelczycy mówią o tym, żeby robić ją, e, nie później niż siedemdziesiąt dwie godziny przed podróżą, natomiast, e, praktyka na tę chwilę pokazuje, że one schodzą bardzo szybko. Mm. Natomiast, e, jedna rzecz, która jest dosyć ciekawa. Izraelczycy zapowiedzieli, że w tym sy-, przez ten system będą chcieli aplik-, jakby autoryzować dużo więcej rodzajów wiz. W tym momencie mamy tylko cel podróżny związany z turystyką, z krótkimi wizytami, z powiedzmy takimi jakimiś krótkimi wyjazdami biznesowymi. Natomiast w niedalekiej przyszłości zapowiedzieli, że już przez tą aplikację będzie można robić wizy bardziej skomplikowane, które do tej pory wymagają wizyty w konsulacie. Tak więc to może być dla Państwa jakieś fajne udogodnienie, jeśli Państwo macie pracowników, albo też potrzebujecie Państwo wizy w dłuż-, na dłuższe pobyty. Mm, już być może niebawem przez ten system będzie można ją, tą wizę uzyskać, nie trzeba będzie robić, e, w, jakby odwiedzając konsulat. Tak więc to jest na pewno plus rozwiązanie. Zobaczymy, czy zostanie wprowadzone. Póki co minusem jest to, że trzeba tę aplikację wcześniej zrobić przed wizytą w Izraelu, czego wcześniej nie robiliśmy. Kolejna zmiana, fajna zmiana, to są wizy elektroniczne do Mauretanii. Mauretania, mały kraj położony niedaleko Maroka, dla firm, dla państwa eksportujących już do krajów ościennych, czyli Maroko, gdzieś niedaleko, czyli Tunezja, Algieria. To może być fajny kierunek następny, jako kolejny punkt, jako kolejny rynek odbioru. Oczywiście to nie jest jakiś duży kraj, mieszkańców mamy około pięciu milionów, tak więc to nie jest duży, duży rynek dla państwa zbytu. Natomiast warto Mauretanią się zainteresować z dwóch przynajmniej powodów. Pierwszy powód to jest taki, że jest to kraj w miarę dziewiczy, jeśli chodzi o eksporterów, czyli nie będziecie mieli Państwo zbyt wielu konkurencji. To może być bardzo duży benefit dla osób, które zainteresują się tym rynkiem jako pierwsi. Druga rzecz jest taka, że mamy te ułatwienia wizowe, które były wcześniej problematyczne. Za wizy do, dla Polaków odpowiadał konsulat w Berlinie, z którym kontakt był dosyć utrudniony. Na wizy się oczekiwało nieskończenie długo i one były wydawane albo też nie. Była możliwość uzyskania wizy na granicy, natomiast informacje, które uzyskaliśmy od podróżnych, te wizy nie zawsze działały tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego ten też kraj był troszeczkę pomijany, jeśli chodzi o biznes czy mm, o jakieś inwestycje, zainteresowanie firma, firm, przez firmy. W tym momencie mamy te wizy elektroniczne, na pewno to Państwu pomoże, czy wizy, wizyty szybkie na targi, czy wizyty biznesowe będzie można odbyć, odbyć już dużo, dużo łatwiej. Zachęcam do sprawdzenia, czy Mauretania może być dla Państwa fajnym rynkiem na Państwa produkty czy usługi. Kolejna zmiana, którą mamy, to mamy dwa nowe kraje w strefie Schengen. Rumunia i Bułgaria dołączyły od pierwszego stycznia do strefy Schengen. Jakie to może być przełożenie na polski biznes, na polskie firmy? Ja się nie spodziewam, to jest moja subiektywna ocena oczywiście, ja się nie spodziewam, żeby to miało jakieś duże znaczenie, jeśli chodzi o zmianę dla eksporterów. Mamy ten, te kraje w, cały czas w Europie i ten eksport był cały czas łatwy, natomiast tutaj jakieś zmiany mogę się spodziewać tylko jeśli chodzi o poruszanie się cudzoziemców i możliwość dołączenia cudzoziemców do tej takiej otwartej strefy Schengen. Tak więc osoby, które pracowały na co dzień, czy pracują w Rumunii, czy w Bułgarii, teraz będą mogły bez problemu poruszać się po całej strefie Schengen bez uzyskiwania dodatkowych dokumentów. Tak więc tutaj zobaczymy, jak kolejne miesiące to pokażą, jakie będą tego rezultaty. Natomiast ja osobiście spodziewam się ewentualnie jakichś zauważalnych elementów, to jakby większa, większy napływ cudzoziemców ze strony Rumunii, Bułgarii i pojawienie się w postaci na przykład pracowników delegowanych w Polsce czy w innych krajach. Zobaczymy. Temat jest bardzo świeży, bardzo nowy, bo mamy tę zmianę od pierwszego stycznia i kolejne miesiące pokażą nam, jakie będzie miało skutki dla nas, dla Polaków, dla biznesu.
Kolejna sprawa, bardzo ciekawa. Kanada zapowiedziała, że będzie zmieniać swoją procedurę wizową. Mają trochę zaostrzyć przepisy, trochę przyjrzeć się imigrantom, którzy przyjeżdżają do Kanady. Jest to na razie zapowiedź. Zobaczymy, jak to się przełoży na jakieś konkretne, konkretne warunki prawne. Natomiast Kanada rzeczywiście z-, już zaczyna zauważać, że tam pewne sprawy imigracyjne trzeba uporządkować, bo Kanada jawiła się jako kraj otwarty dla wszystkich i przyjmowała wszystkich bez jakichś większych ograniczeń, natomiast te zmiany mają nastąpić. Zobaczymy, jakie będą przepisy, które się pojawią w najbliższych miesiącach. Zobaczymy, czy w ogóle się jakieś pojawią. Natomiast takie zmiany są mocno sygnalizowane. Tak więc warto odnotować potencjalne zmiany, jeśli chodzi o imigrację do Kanady. W ubiegłym tygodniu mieliśmy kilka zmian, jeśli chodzi o cenniki. E, otóż tak, Chiny zmniejszyły cenę za mm, opłaty wizowe, to plus. E, Indonezja zmniejszyła nam cenę za wizy, to też plus. I zaczął działać system kuwejcki. Wcześniej on nie działał, tam było kilka tygodni przerwy na koniec roku. Teraz już działa, możemy składać wizy do Kuwejtu. To jest fajna, e, fajna opcja dla osób, dla biznesu, który udaje się do Kuwejtu na spotkanie biznesowe czy w innych celach. E, mogliśmy oczywiście uzyskiwać wizę na granicy, trzeba było tam dopełnić pewnych formalności, natomiast osoby, które nie chcą tracić czasu na lotnisku, mogą taką wizę uzyskać wcześniej. Zachęcam, to może Państwu pomóc w sprawach biznesowych. Na koniec jeszcze jedno pytanie, które wybrałem jako pytanie najciekawsze od naszych klientów, które wydaje mi się, że może też, czy też odpowiedź na to pytanie może Państwa zainteresować. Czy nasza firma, nasz oddział firmy, który mamy we Włoszech, musi podpisać u notariusza zaproszenie dla cudzoziemca? Ja tak skróciłem to pytanie, ale chodzi o to, że firmy polskie, które zapraszają cudzoziemców, powinny swoje zaproszenia podpisywać w obecności notariusza. Wiem, że to jest dla Państwa być może jakaś nowość, o czym Państwo wcześniej nie wiedzieliście, albo też robicie to w inny sposób, bo muszę powiedzieć, że konsulaty polskie akceptują zaproszenia w formie skanów i one nie muszą być podpisane przez notariusza. Tutaj pytanie dotyczyło odnośnie ambasady włoskiej, która na zaproszenie oddziału naszej polskiej firmy będzie zapraszać tylko cudzoziemca. Moja odpowiedź jest taka, że nie wiem, jakie dokumenty powinny być, czy powinny być podpisane przez notariusza, bo proszę pamiętać, że każda z konsulatów, każdy z ambasad, czy każdy z krajów ma swoje odrębne przepisy. Mamy przepisy dotyczące strefy Schengen, które są w miarę jednolite, natomiast nie są bardzo doprecyzowane. My wymagamy, żeby do zaproszenia było na przykład dołączone, dołączone K R S. Włosi być może będą wymagali jakichś dodatkowych dokumentów, być może to będą dokumenty elektroniczne, może to, to zaproszenie powinno być, zawierać jakieś informacje dodatkowe, które oni chcą, typu jakieś dokumen-, jakieś informacje firmowe. Nie wiem, trzeba to sprawdzić w ambasadzie włoskiej, jaki komplet dokumentów powinien przygotować cudzoziemiec. To jest najpewniejsza forma. Oczywiście do tej pory są akceptowane skany, więc o tym Państwo nie zapominajcie. Zapraszam za tydzień. Za tydzień też podsumowanie, co się wydarzy w przyszłości. Najciekawsze pytania od Państwa.
Zachęcam do subskrypcji kanału. Jesteśmy w kontakcie. Do usłyszenia.